Witam serdecznie na drugim międzynarodowym e, turnieju pływackim Włoszczowa dwa tysiące dwadzieścia. E, Dziś gościmy sześć zespołów e, z Ukrainy, między innymi z Rivne, e, z Tarnopola, z Łucka, e, z Kalusz, z Neciszyna oraz nasze e, zespoły polskie, dwie ekipy z Częstochowy, Orka Częstochowa i e, Delfinek, no i nasza tutaj kielecka e, szkółka Koral Morawica oraz nasi włoszczowscy pływacy. To już naprawdę, naprawdę super zawody. Drugi raz organizujemy je. E, uczestników mamy w tym roku dwieście pięćdziesiąt osób, także tutaj zaczęliśmy od godziny dziewiątej. Będziemy zawody mieć do godziny osiemnastej, nawet do dziewiętnastej, bo kategorie wiekowe są od rocznika dwa tysiące dwunastego do ludzi dorosłych. E, Chcemy zaszczepić we Włoszczowie to pływanie, ponieważ mamy tutaj basen już od dziesięciu lat, nie ma jeszcze żadnego klubu pływackiego. Myślę, że, że, że po takich zawodach e, ta, e, ten pomysł się e, jakoś nam rozwinie. E, nie tylko piłka we Włoszczowie, bo e, wszyscy wiedzą, że ja jako organizator e, piłkarskich e, turniejów, no nie tylko, jest też pływanie, jest, jest też, są też inne konkurencje i naprawdę i taka Włoszczowa też e, ma piękny basen, e, który tutaj pokazujemy, piękne zawody, które naprawdę cieszą się e, dużą frekwencją i to trzeba naprawdę krzewić tą, tą, to pływanie we Włoszczowie, bo, bo to jest super, y, wspaniały sport, który, który jest jakąś alternatywą też na, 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 na inne. Także bardzo wielkie dzięki za to, że przyjechali tutaj goście z Ukrainy, a także nasi zawodnicy polscy. Myślę, że zawody się uda, udadzą, bo naprawdę bardzo fajna atmosfera jest i no i będzie super. Także dzięki bardzo.